Cześć, tu Ania i kanał Po Taniości. Dzisiaj opowiem Wam o takich tanich sposobach budżetowych na majówkę, ale są to sposoby, które możecie spokojnie wykorzystać przy dowolnych wyjazdach takich weekendowych albo nawet nie wyjazdach, tylko po prostu jest weekend, jest piękna pogoda, nie chcecie wydawać milionów monet, albo na przykład po prostu nie macie, <laughs> nie macie dużo kasy na weekend, żeby spędzić go jakoś y, fajnie i wydaje Wam się, że kurczę, no jak weekend to ja muszę po prostu kilkaset złotych wydać, żeby go jakoś spędzić y, w miarę tak dobrze. To pokażę Wam, że naprawdę nie jest to problem i można zrobić bardzo fajne wyjazdy. My jeździmy z Krzysiem i z dzieciakami non-stop gdzieś i jedynym kosztem, jaki ponosimy, jest koszt paliwa. Wiadomo, że jak dzisiaj o tym mówię, to paliwo jest też dosyć drogie, więc tutaj warto sobie spojrzeć na to, czy gdzieś łatwiej będzie nam dojechać komunikacją miejską, czy, czy rowerem, czy czymkolwiek, ale o tym za chwilę Wam opowiem. Dzisiaj o kilku takich sposobach na tanie wyjazdy, tanie, ta, tanią majówkę. Są to sposoby, które ja robię od bardzo, bardzo wielu lat, ponieważ uważam, że nie zawsze za wszystko trzeba płacić grubą kasę i bardzo często, bardzo wiele fajnych doświadczeń właśnie zebrałam w ten sposób, o, których, o którym za chwilę Wam opowiem. Zacznijmy więc. Oczywiście takim bardzo fajnym pierwszym sposobem na spędzenie majówki są różnego rodzaju wycieczki. I tu warto odkrywać swoją okolicę, ponieważ w naszej okolicy bardzo często są takie miejsca, o których nawet nie wiedzieliśmy albo zapomnieliśmy, że one istnieją. My na przykład mieszkamy w Szkocji, więc dla mnie to jest <laughs> bardzo, bardzo łatwe, że po prostu gdzieś, gdziekolwiek ja nie pojadę, tam będę miała przepiękne widoki i to nie musi być wcale daleko ode mnie. Ale w moim na przykład mieście, w którym ja mieszkam od pięciu lat, bywa bardzo często tak, że nam się wydaje, że my już znamy tą okolicę i na przykład czasami skręcenie w inną uliczkę na przykład już nam może zapewnić to, że dojdziemy do jakiegoś fajnego, ładnego miejsca. Ja tak miałam ostatnio, skręciliśmy w jakąś inną uliczkę, się okazało, że tam są po prostu przepiękne domy, których ja nigdy nie widziałam. Takie domy w takim starym szkockim stylu, z kamienia, piękne, piękne werandy, piękne okna. Yy, więc po prostu przeszliśmy się, yy, napawając się <laughs> widokiem takich domów. Dla mnie to już jest takie yy, bardzo fajne doświadczenie. Jeżeli chodzi o wycieczki, ja bardzo mocno polecam wycieczki rowerowe. My jesteśmy rodziną, która lubi rowery. Ostatnio miałam je sprzedawać, potem się okazało, że jednak rowery nie zostały sprzedane i na takim już przededniu sprzedaży dzieciaki uznały, że jednak nie zostawiamy rowery, my będziemy jeździć. Więc my w domu mamy rowery, mamy też łyżworolki i w ten sposób spędzamy sobie czas jako rodzina. Więc wycieczka rowerowa, kask zawsze i wszędzie. Naprawdę polecam Wam nosić kaski. Kiedyś opiekowałam się kobietą, która e, spadła z roweru, ponieważ nie miała kasku, doznała bardzo dużego właśnie głowy, które spowodowało to, że po prostu potrzebowała potem opieki yy, już do końca życia, nie mogła po prostu sama sobie funkcjonować. Także jak wycieczka rowerowa, to zawsze kask na głowie, naprawdę, zawsze i wszędzie. Więc yy, wycieczki rowerowe i do wycieczek rowerowych bardzo fajną opcją jest wzięcie sobie pikniku. Czyli po prostu bierzemy sobie prowiant na drogę i jedziemy gdzieś, yy, gdzieś na rowery. My bardzo często, jeżeli chodzi o pikniki, robimy je, robimy je też... Yy, o piknikach opowiem Wam za chwilę, za, za chwilę, ale właśnie warto mieć, yy, warto na rower brać ze sobą coś do jedzenia, coś do picia, bo to też nam minimalizuje to takie wyjścia do sklepu po coś, bo, bo ja tutaj pójdę sobie po wodę czy cokolwiek. Yy, byłam teraz w Polsce, butelka wody prawie dziesięć złotych, gdzieś tak po, po drodze po, do, do kiosku. Ja mówię o cenach warszawskich, więc yy, wiecie, tutaj nie... Yy, proszę nie poprawić w, <laughs> w komentarzach, bo byłam tylko kilka dni i, i mówię o Warszawie. Więc warto też takie rzeczy, rzeczy sobie zminimalizować, czyli w plecak bierzemy wodę, bierzemy sobie naładowany telefon i ym, kask na głowę i coś takiego ma- małą przekąskę, żeby właśnie też tutaj nie zahaczać po, kole- po kolejnych y, sklepach. Jak już będziecie na tym rowerze, to warto sobie, <laughs> to warto sobie zrobić też piknik. My pikniki jako rodzina robimy bardzo, bardzo często, zwłaszcza w takie właśnie, y, jak jest piękna pogoda, jedziemy gdzieś na jakąś wycieczkę, robimy sobie bardzo często piknik. My mamy taki fajny koc, który ma, który ma taką y, powierzchnię śliską, więc do, on jest też bardzo łatwy, jeżeli na przykład dużo czasu spędzacie na dworze. Warto w taki koc się zaopatrzyć, y, ponieważ on jest dużo łatwiejszy w utrzymaniu w czystości właśnie taki, takiego różnego rodzaju piknikach. I kiedyś, kiedyś, kiedyś kupiona taka po prostu zwykła torba, która nie zajmuje dużo miejsca, bo z piknikami też jest tak, że pięknie wyglądają te kosze wiklinowe i są takie bardzo insta-friendly i w ogóle, ale zajmują dużo miejsca i są dosyć takie niepraktyczne, bo po prostu ta wiklina się nie... No to ma jeden kształt i tego nie można ani rozepchać, ani zmniejszyć, ani nic z tym zrobić. Także ja Wam polecam takie zwykłe kosze y, piknikowe y, z folią w środku. One są bardzo łatwe też do czyszczenia. Ja nawet swój wkładam co jakiś czas do pralki na przykład. Więc jeżeli chodzi o pikniki, my robimy bardzo proste pikniki. To nie są żadne wymyśl-, wymyślne bardzo mocno dania. To są zazwyczaj jakieś kanapki, yy, owoce pokrojone i zazwyczaj po prostu cokolwiek mam do zużycia w domu. Bardzo często też na pikniki na przykład robię wrapsy, które po prostu kroję takie bardzo małe y, kawałeczki. Woda do tego i fajną opcją jest również na przykład, jeżeli jedziecie gdzieś, gdzie jest ciepło, żeby to jedzenie się nie, nie, nie zepsuło, y, są takie wkłady, które się trzyma w lodówce i potem można je włożyć właśnie do takiej torby piknikowej. Wszystkie linki, poznajduję Wam takie podobne torby do tych, co ja mam, y, będą tutaj gdzieś sobie na dole.
Więc piknik jest naprawdę świetną rzeczą. My bardzo często jeź-, jeździmy sobie na pikniki, y, i zabieramy po prostu ze sobą prowiant, y, i po prostu je-, jedziemy sobie gdzieś na wycieczkę. W ostatnią Wielkanoc byliśmy z Krzysiem, ym, na, nad morzem, pojechaliśmy sobie nad morze, wzięliśmy sobie resztki jedzenia, które nam zostały z wielkanocnego stołu i zjedliśmy je, y, sobie po prostu siedząc przy stole piknikowym, bo takich stołów u nas jest bardzo dużo tutaj w Szkocji. Więc to jest znowu świetna opcja, jeżeli chcecie właśnie zrobić takie czyszczenie lodówki albo wprowadzić jakieś nowe smaki do kuchni waszej i kuchni waszych dzieci, bo taki apetyt, y, wysmagany wiatrem i taki apetyt generalnie na świeżym powietrzu dużo bardziej sprzyja temu, żeby właśnie dzieciaki tak bardzo łagodnie wprowadzić na przykład im jakieś nowe smaki, coś czego być może wcześniej by nie zjadły. Także ja, jeżeli tak u mnie na przykład było takie marudzenie, że a to nim się nie podoba, tego bym nie chciała zjeść albo, albo cokolwiek, to potem na takim pikniku się okazywało, że po prostu wszystko smakowało sto razy lepiej. Niedługo też z Krzysiem nagramy Wam takie wideo o takich fajnych, y, rzeczach kempingowych i też warto cze-, niektóre z nich mieć na przykład na pikniku i zrobić sobie na przykład świeżą kawę czy herbatę. Y, a nie są to, nie są to przedmioty, które zajmują dużo miejsca, ale to niedługo, bo Krzyś jest byłym harcerzem, zuchem, więc, y, on Wam tutaj poopowiada więcej, bo on się na tym więcej zna. Ale piknik jest naprawdę, y, mega fajną rzeczą, bardzo niskokosztową i robicie sobie przy okazji właśnie takie super czyszczenie lodówki. Na pewno znasz takie powiedzenie, koniec języka za przewodnika. Wiem, że wielu z nas psioczy na Facebooka i mówi, że to jest po prostu największe zło tego świata, ale ja generalnie Facebooka lubię go używać z kilku powodów. Nie jest to, ja się nauczyłam Facebooka używać tak, żeby on mnie nie wciągał na, na wiele godzin, ale wiem dokładnie, po co tam wchodzę. I ja na Facebooku, kiedy jestem, jestem to na kilku grupach, yy, takich po prostu, gdzie ludzie dzielą się tym, gdzie jeżdżą na przykład, co robią i, co, i to się wszystko dzieje w mojej okolicy. Warto sobie takich grup poszukać i warto też sprawdzać sobie, co nasi znajomi w podobnym wieku do nas, na przykład w podobnej sytuacji do nas takiej, powiedziałabym, związkowo-rodzinnej, co oni, co oni robią i gdzie oni jeżdżą. Bo bardzo często jest tak na przykład, że nasi znajomi wrzucają zdjęcia na Facebooka i się okazuje, że w naszej okolicy są jakieś fajne miejsca, fajne festyny się dzieją, fajne są miejsca za darmo i to jest na wyciągnięcie naszej ręki. Tylko musimy trochę rozpuścić wici i musimy trochę mieć takie y, oczy i uszy szeroko otwarte na to, co się dzieje wokół nas. Do czego dążę? Do tego, że jest W okresie majówkowym, w okresie takim właśnie, gdzie jest ładna pogoda i te, też w innych okresach jest bardzo dużo wydarzeń różnych kulturalnych, które są za darmo, albo na które na przykład możemy mieć zniżki, albo dzieci wchodzą za darmo, albo jest to może ciekawe miejsce, na które byście nie wpadli wcześniej, że w ogóle coś takiego jest i można, można, może, może, może będziecie nim zainteresowani. Ja jeżeli chodzi o takie miejsca, mam zawsze uszy i oczy szeroko otwarte i kiedy tylko widzę, że coś takiego jest, jestem tym zainteresowana albo mogę być tym zainteresowana w przyszłości, no to oczywiście wyciągam mój telefon, notatnik w telefonie i po prostu sp-, y, wpisuję tam, mam tam całą listę różnych miejsc, w zależności od regionu, yy, różnych miejsc, hoteli, knajpek na przykład, które chciałabym odwiedzić, gdzie byli na przykład moi znajomi, albo które widziałam gdzieś w internecie, mi mignęły, lub przeglądając jakieś tam różne fora, czy tam właśnie grupy na Facebooku. Warto mieć taką listę miejsc i warto to sprawdzać. O, mówiłam też o tym w, yy, w poprzednim wideo, o tym jak sobie tutaj takie mądre sposoby na oszczędzanie, że niektóre na przykład muzea, czy, czy parki rozrywki, czy cokolwiek mają tak zwane happy hours, albo mają też takie dni, kiedy można tam wejść za darmo. Jest to super opcja, bo wystarczy, że na przykład w-, sprawdzicie sobie wcześniej, zazwyczaj to jest wszystko poda-, podane na ich stronie internetowej albo na Facebooku, można nawet do nich zadzwonić, yy, i dopytać się, czy być może tam honorują kartę dużej rodziny, być może mają dni, które są za darmo. Niekiedy jest na przykład tak, tak było, y, kilka lat temu i to by trzeba było sprawdzić, bo to jest coś, co mi przyszło do głowy w tym momencie. Koło, ym, Kazimierza Dolnego jest park rozrywki, jego nazwę i czy on jeszcze działa, ja to sprawdzę i, spra-, i tutaj wrzucę wam go, wrzucę wam go tutaj na, na, y, na ekranie. I ja pamiętam, że to było kilka lat temu, ale oni dwie ostatnie godziny mieli za jakieś po prostu grosze się tam wchodziło. I park był bardzo mały, więc my na przykład robiliśmy tak, że po prostu jeździliśmy sobie do Kazimierza i pod koniec naszej wycieczki z dzieciakami po prostu szliśmy na, do tego parku. Dla dzieciaków to było super. Yy, cały dzień dla nich wtedy to nie byłoby absolutnie takiej opcji, ale te kilka, te dwie ostatnie godziny one się wybawiły, wyszalały, interesowały ich na przykład tylko i wyłącznie tam dmuchane atrakcje, więc na tym tylko sobie były, a była to bardzo fajna opcja, zwłaszcza na przykład, jeżeli nie jesteście pewni, czy w ogóle waszym na przykład dzieciom taki park rozrywki by się spodobał. Chcecie po prostu pójść, zobaczyć, taką przyczajkę trochę zrobić, zobaczyć, czy to w ogóle ma ręce i nogi, więc też warto sobie na to spojrzeć właśnie, czy są takie ostatnie jakieś happy hours, y, godziny takie, kiedy jest po prostu taniej i takie godziny albo dni, kiedy wejściówki są za darmo i też zawsze się dopytywać, czy są jeszcze jakieś zniżki na przykład dla y, posiadaczy karty dużej rodziny, czasami są zniżki na przykład dla pracowników, y, służb mundurowych albo dla pracowników ochrony zdrowia, albo cokolwiek. Być może u Was nawet w firmie, a Wy o tym nie wiecie, są też jakieś zniżki yy, na różnego rodzaju obiekty. Warto się tym y, zainteresować. Z mojego doświadczenia powiem, y, ja pracuję w ochronie zdrowia w Szkocji, jestem tutaj pielęgniarką, jak pewnie większość z Was wie, i ja na przykład korzystam z Blue Lights Card, która mnie upoważnia do bardzo, bardzo, bardzo wielu zniżek i gdziekolwiek my idziemy, zawsze sprawdzam po prostu, czy mam jakiegoś deala <laughs> przez, przez tą kartę, bo jeżeli mogę sobie tutaj z tego skorzystać, to absolutnie będę to robiła, więc tutaj naprawdę warto takie rzeczy po prostu zaplanować chwilę wcześniej, poszukać chwilę w internecie i to sprawdzić. I tutaj też druga, druga strona tego medalu. Czasami jest tak, że yy, bukowanie czegoś na ostatnią chwilę wychodzi dużo, dużo drożej. Więc warto zawsze sobie sprawdzić, czy ta cena, czy my jesteśmy po prostu w stanie to zapłacić, czy nie płacimy za to, że bukujemy na ostatni moment. Więc warto sobie to sprawdzić yy, i coraz częściej z mojego doświadczenia wynika to, że warto jest bukować jednak dużo wcześniej i klienci tak naprawdę są w tym momencie wynagradzani bardziej za to, że robią właśnie te, te zamówienia i, i bukują sobie jakieś miejsca wcześniej niż robią to na ostatnią y, chwilę. Jeśli jednak chcesz zostać w domu, chcesz po prostu sobie zrobić takie, wiesz, nie, nie chcesz nigdzie wychodzić, chcesz być w domu, chcesz być koło domu, to warto sobie zrobić taki dzień po prostu słodkiego lenistwa. Mówię to na własnym przykładzie. Ja jestem osobą, która ma ogromny problem z odpoczynkiem, ale powoli, powoli się to zmienia. Ze swojego przykładu i ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć tyle, że to jest wyświetlany frazes, ale naprawdę na odpoczynek nie trzeba zasługiwać i warto sobie zrobić odpoczynek najpierw, naładować sobie baterię, a dopiero potem podjąć jakiekolwiek aktywności. Wiem, że też każda z nas będzie odpoczywała inaczej i będzie miała inną ilość czasu na odpoczynek w zależności od tego, jak wygląda nasza sytuacja po prostu prywatna yy, i na przykład czy mamy dzieci i w jakim one są wieku, jak wygląda nasza praca, poziom stresu i to wszystko. Od majówki, jeżeli na przykład masz wolne, warto sobie pomyśleć o tym, jak ja bym chciała odpoczywać, wygenerować sobie taką złotą godzinę codziennie, albo nawet pół godziny, to jest tylko dla ciebie i pomyśleć na przykład o tym, co ja bym chciała w tym czasie robić, co jest dla mnie ważne, yy, i zacząć to powoli, powoli wprowadzać w życie, bo my bardzo często mamy tak, że czekamy po prostu, że jak będzie sobota, to ja sobie wtedy poleżę i wszystko, a potem się nagle okazuje, że organizm doznaje szoku, był ciągle w takim momencie takiego non-stop, po prostu zapierdziel, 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 a tutaj nagle się okazuje, że no, chcesz poleżeć, no i ten po prostu ta głowa wtedy zaczyna szaleć i, i zaczyna wynajdować milion rzeczy do zrobienia. Ja mogę powiedzieć ze swojego przykładu, zostałam zmuszona przez swój organizm yy, niedawno do tego, żeby po prostu się położyć. Miałam wyrwaną ósemkę, wyrwanie było, <laughs> było traumatyczne. Dzieliłam się tym troszeczkę gdzieś tam na, na Instagramie. Yy, I spowodowało to Takie ogromne zwolnienie mojego organizmu, bo ja miałam naprawdę, po prostu miałam siłę tylko i wyłącznie leżeć i cierpieć, bo ból był, y, ból był niesamowity, y, do tego, że po prostu powoli musiałam się przestawić i mój organizm po wielu latach takiego, takiego życia na bardzo wysokim poziomie w końcu się y, zaczął po prostu odpoczywać. Odpoczynek oczywiście jest bardzo fajną rzeczą i ja chciałabym powiedzieć, że umiem odpoczywać i, i, i wiem, jak to się robi, ale prawda jest taka, że ja też się tego uczę. Więc to, co mogę w tym momencie powiedzieć, to właśnie to, żeby sobie tą, tą przerwę majówkową albo jakąkolwiek przerwę wykorzystać na to, żeby sobie ten odpoczynek zacząć planować. Tak jak planujemy bardzo wiele różnych aktywności, tak warto sobie też zaplanować właśnie odpoczynek, coś, co chcemy robić, wypisać sobie. Ja na przykład mam wypisane kilka takich różnych rzeczy, które jak chcę odpocząć, to po prostu wiem, że one mnie, yy, one mnie po prostu zrelaksują i staram się, żeby to nie był czas spędzony przed ekranem. Jeżeli mam taką ochotę i to jest taka jedna z różnych rzeczy, to właśnie wtedy, wtedy sobie go, go gdzieś tam też yy, wprowadzam, ale staram się, żeby to jednak był czas spędzony na przykład z książką, w wannie. To są bardzo proste czynności, ale ja po prostu staram się takie wprowadzić i zaplanować jako czas y, dla mnie. Bardzo fajną też taką y, rzeczą, jeżeli chodzi o odpoczynek, jest takie po prostu zadanie sobie pytania, czego ja w tym momencie potrzebuję. Bo wiem, że my jesteśmy bardzo często tak zmęczone, że po prostu nawet jak myślimy sobie o odpoczynku, to nawet nie wiemy, od czego byśmy musiały zacząć, bo jest tyle rzeczy na, na naszej głowie, więc nawet nie wiemy, od czego byśmy chciały zacząć, bo jest tyle rzeczy na naszej głowie. Więc jeżeli masz taki po prostu taki kociokwik w głowie i po prostu co, odpoczynek, w ogóle słodkie lenistwo, ja tutaj nawet nie, nie wiem, co bym miała robić ze sobą, to warto to pytanie sobie przekierować i powiedzieć sobie, ok, co bym powiedziała koleżance, albo mamie, albo siostrze, albo przyjaciółce, albo na przykład mojej córce w takim momencie. I wtedy tak jakby ta, ta uwaga z nas się zdejmuje, my dalej sobie odpowiadamy na to pytanie, ale to jest bardzo pomocne pytanie i warto je stosować w też innych sytuacjach, kiedy po prostu czujecie, że nie macie rozwiązania na dany problem. Także słodkie lenistwo. Ja ostatnio wróciłam do czytania książek, yy, wróciłam do prowadzenia właśnie dziennika, bardzo to lubię. Yy, Prowadzę sobie dziennik, czytam książki. Wprowadziłam sobie też powolne poranki, to znaczy ja rano nie korzystam w ogóle z telefonu, odkładam go i o tym też mówiłam w jednym z filmów o self-care, który tutaj podlinkuję, o tym, jak ja też sobie właśnie radzę tutaj i się zaczynam uczyć po prostu tego, jak y, odpoczywać. Także bardzo gorąco to y, polecam, żeby ten weekend majowy też wykorzystać właśnie na takie słodkie lenistwo i odpoczynek.
Jak już sobie odpoczniesz, ale nie wcześniej, <laughs> to mam dla Ciebie taką ostatnią aktywność, którą być może będziesz chciała zrobić podczas majówki i jest to sprzątanie, odgracanie domu. Odgracanie domu to coś, co ja robię od wielu, wielu lat, ale od kilku takich ładnych miesięcy robię to bardzo intencjonalnie i robię to z taką intencją, że po prostu wyrzucam to, co mi nie służy i robię miejsce na nowe. Nie jestem wielką zwolenniczką, wiecie o tym dobrze, jakiegoś mówienia o prawie przyciągania i tego, i tego, tego, tego typu rzeczach, ale uważam, że jeżeli mamy w domu po prostu napyćkane takich różnych pierdół, różnych, nie wiem, piętnaście kubków z innej parafii, yy, które na przykład do siebie nie pasują, yy, nie wiem, stare po prostu jakąś starą bieliznę, która nas uwiera, yy, dokumenty, które już są po samochodzie, które sprzedaliśmy dziesięć lat temu na przykład w domu. To tworzy się taki po prostu rozgardiaż w domu, który gdzieś tam nas może blokować i to jest bardzo proste, ponieważ blokuje nas to w ten sposób, że my za każdym razem tracimy czas, wkurzamy się, szukając na przykład tego, co chcemy mieć. Na przykład to samo może być z ubraniami. Ja y, zrobiłam i do dziś dnia robię taką bardzo mocną selekcję, jeżeli chodzi o ubrania i zachowuję tylko te rzeczy, które sprawiają, że ja po prostu czuję się, jakbym była w pierwszej klasie. To jest też takie nawiązanie do ćwiczenia z kursu przekonania o pieniądzach. Jeżeli ktoś zapisywał się na listę, na listę oczekujących, to być może będzie chciał sobie wrócić do tego ćwiczenia, które udostępniłam. I to było ćwiczenie, nazywało się Bogate Życie i tam można było sobie właśnie zobaczyć, gdzie my się czujemy biednie, a gdzie czujemy się, gdzie, gdzie czujemy się jak w pierwszej klasie i które, które właśnie yy, obszary w naszym domu wymagają jakiejś tam naprawy. Czasami to jest naprawa typu przestawienie biurka w drugą stronę, albo na przykład zrobienie tam gdzieś trochę miejsca. I takie naprawdę takie porządki, ale takie intencjonalne takie porządki właśnie w naszym domu i przestrzeni sprawiają, że ten dom, yy, ta energia w tym domu i ta nasza energia zaczyna się naprawdę bardzo mocno zmieniać na plus, ponieważ my zaczynamy tak dbać o siebie, ułatwiając sobie yy, życie. Więc jeżeli będziesz sobie porządkowała tą swoją przestrzeń, to warto sobie właśnie porządkować to w ten sposób, myśląc o tym, czy mi to ułatwia życie. Czy ja, mając tą rzecz na przykład, czuję się właśnie y, jak milion dolar- <laughs> dolarów na przykład, albo czy ja się po prostu, czy ona jest dla mnie wygodna, czy ona spełnia swoją funkcję, czy mi to jest dalej potrzebne. I potem, jeżeli chodzi o takie tego typu rzeczy, to ja y, te rzeczy, które na przykład y, uzbierają mi się w, da- w danym momencie, y, te rzeczy, które mi się uzbierają w danym momencie, albo oddaję na charity shop po prostu, albo wystawiam za darmo, albo sprzedaję, bo to jest też właśnie świetna opcja na to, żeby te, takie rzeczy posprzedawać i naprawdę ludzie kupują wszystko. To, że tobie się wydaje, że coś jest śmieciem, Uwierz mi, ludzie naprawdę kupują mnóstwo rzeczy. Ja do tej pory sprzedawa-, sprzedałam bardzo dużo rzeczy na internecie i też mam zamiar takie wideo nagrać, bo wiem, że dla niektórych to jest takie w ogóle co, jak sprzedawać, kiedy i w ogóle jest taki trochę niuansów, które ja gdzieś tam sobie odkryłam i podzielę się z Wami tym niedługo w jakimś wideo, ponieważ generalnie właśnie teraz taki okres wakacyjny jest świetnym okresem na to, żeby właśnie wystawiać przedmioty gdzieś tam na sprzedaż na właśnie grupach na Facebooku na przykład. To jest mój ulubiony generalnie sposób sprzedaży. No i właśnie można sobie zarobić dodatkową kasę i yy, mieć ją na majówkę. I na koniec już, podsumowując te, to wideo, nie mogłabym nie wspomnieć o tym, żeby być może przemyśleć sprawę majówki, wakacji i tego typu rzeczy. Jeżeli do tej pory nie miałaś na to przeznaczonego oddzielnego funduszu, no to warto się, się nad tym zastanowić. Ja uwielbiam absolutnie wszystkiego rodzaju fundusze. Mam kasę odłożoną na takie właśnie cykliczne wydarzenia, czyli na wakacje, na majówkę. Ostatnio byliśmy, wczoraj, jak kręcę ten film, to ja wczoraj wróciłam z Polski i kasę na to, jak my spędzaliśmy po prostu sobie wakacje w Polsce, miałam odłożoną już dużo, dużo wcześniej i wbrew pozorom nie odkładałam jej, yy, część tych pieniędzy nie odkładałam z yy, takiego bieżącego, yy, bieżącego po prostu mojego budżetu, a miałam kilka takich fajnych sposobów na to, żeby, żeby sobie ją odłożyć i w ten sposób do mojego portfela wpadło ekstra dziewięćset złotych. A ja tak naprawdę nie zrobiłam nic, można by to nazwać nawet dochodem pasywnym. Jakby tak ktoś się bardzo chciał mocno w to zagłębiać, ale to jest naprawdę do zrobienia dla każdego. Piszę o tym w newsletterze, który wyjdzie do Was w tą sobotę, więc jeżeli ktoś tutaj jeszcze nie jest na newsletterze, to proszę go wy- wyczekiwać. Yy, będzie w sobotę i tam zdradzę Wam kilka sekretów, jak właśnie dodatkowe dziewięćset złotych sobie yy, tam wybrzdękałam w moim budżecie. I to są naprawdę bardzo, bardzo proste sposoby, dostępne dla każdego, kto będzie chciał z nich skorzystać. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i czekam na to, aż podzielicie się ze mną tym, jak Wy spędzacie majówkę, co będziecie robić i być może macie jakieś fajne sposoby na to, żeby spędzić sobie właśnie jakiś weekend po taniości, budżetowo, a mieć z niego piękne wspomnienia. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się w kolejny czwartek. Pa, pa.